Cześć, witajcie, z tej strony Krzysztof Krawczyk, a to kolejny odcinek z CS-a z moim teamem.
Patrzę w lewo.
Leżą.
Chyba i tak jestem trochę za głośno.
City, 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 dobra.
Super.
O, wy już tu ten, a ja tutaj wszystko ustawiałem sobie.
No i brawo. A Krzychu dopiero wychodzi zresztą.
<laughs>
<laughs>
No dobra.
Patrz, jeszcze wyłapałeś w mordę za to.
<laughs>
Czekajcie, bo ja chyba włączyłem to nagrywanie w końcu? A, włączyłem, dobra, bo...
Ty, kałachy w drugiej rundzie.
Czekaj.
No kurde.
Chcesz przerwę? To by ci ten.
Nie, nie.
Damy tą przerwę.
Go B, go B, go B, go B.
Gubi.
O.
Impuls, ale taką przerwę, przerwę, czy taką przerwę, jak ci mówiłem?
<laughs>
<laughs> Nie, nie, nie róbcie mi nic złego, proszę.
Już leży. Idźcie, idźcie. Ja patrzę.
Dobra, ja idę z paką, patrzcie.
Dobra.
I giniesz, o, myślałem.
Auto leży.
O, tak, ginę już.
Go, go, go.
Łapka jest, ten smok na ławce, jak coś.
Mid leży.
Aj, gdzieś.
Short.
Zabiłeś shorta?
Jest, no. Plantuj, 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 nie, plantuj, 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 spokojnie.
Plantuję, plantuję, plantuję. Idź ktoś do apartu, będzie ktoś z okna strzelał, bo
Idę, jestem.
bombę dałem pod aparty, więc spoko.
Na kuchnię.
Aparty chyba? Wchodzą.
A apartę widzę.
Albo under, albo under.
Dobra.
Jestem, Krzychu, idź patrz coś innego, żeby nie było.
No dobra.
Patrzcie tutaj connecta i tak short trochę.
Dobra. Aparty jeszcze powinny być.
No i kozak.
Kurde.
Teraz czysto.
Ej, więcej infa, mniej pierdzielenia, wiecie?
Popieram.
Ta. Dobra.
Kurwa, Krzychu.
Bo ten tam kurna pierdzieli o jakiś kurna tym, o YouTubie.
Nie, ale w ogóle nie przedstawiłem was. Jest Mucha, którego możecie spotkać u mnie na Discordzie. Jest ze mną Impulsik, którego też możecie spotkać na Discordzie, oraz Awonka, który jest najgłośniejszy z teamu.
Ale mnie nie warto.
<laughs>
<laughs> Jak to cię nie ma?
Jak jest? Ja nie powiedziałem, że nie ma,
Jezus, jakie lagi tu są.
Najgłośniejszy w teamie jesteś.
tylko że nie warto.
Patrzę, patrzę, plecy.
Smok na ławce.
Dobra, był na samochodzie, ale chyba tam dalej skoczył.
Dół, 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 do apartów, do apartów.
Patrzę.
Granat poszedł?
Dobra.
Za filarem.
O Jezu! Dobra, wy tam się bijcie, ja plantuję.
Tył, tył, short, short, short AFK, short AFK.
Nie, nie wychylajcie się, patrzę, patrzę tutaj.
Dobra, załatwiony.
Jestem w kuchni siedzę.
Aparty.
Krzychu, patrz shorta.
No ja patrzę, shorta, patrzę, patrzę. Spokojnie, jest short.
Nie pikuj.
Nie pikuj, nie pikuj, masz czas.
Wiem.
Sobie surprise z góry.
Dzieci mi się pod oknem drom, ty.
Puścił.
O, poszedł sobie. Podniósł broń i uciekł. Wenty może być.
On ma awkę, ma awkę, jeszcze ma awkę.
Nie wiem, gdzie on się ukrył w ogóle.
Uff. Oczywiście tam poproszę was o subskrypcję na moim kanale. Mucha, możesz dać subskrypcję.
O, prosi, jaki żebrak, zamiast prosi.
Co mucha, co mucha, co mucha, co mucha.
Możesz dać subskrypcję.
Oczywiście.
<laughs>
Ja naturliś.
Mucha, możesz pobrzykać, żeby mu tą subskrypcję dali.
Bzyk, bzyk. <laughs>
<laughs>
O Jezu.
Wbijamy A.
Ale czekaj chwilę, czekaj chwilę. Bo...
Poczekaj, Awonka. Awonka już bił, to chodźmy.
Dobra, no to wbijamy.
Na A.
Ta na A.
Dobra. Dobra.
Patrzcie co to? CT, patrzcie. Impuls, patrz. Krzysztof chyba.
Kurde, co tu się... Może być od shorta.
Jeden City.
Sorry Krzysiu, bo tu palę chyba.
O nie! <laughs> Ja mam 11 hapsa.
<laughs> Sorry mordo. Sorry, sorry. Patrzcie kuchnię.
Jest dżungla.
Od City idzie jeden.
Jeszcze kuchnia, jeszcze kuchnia, kuchnia jeszcze.
City. Oj kurde, dobra, dżungla jest.
Awka, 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 awka.
Bity.
Kuchnia będzie, kuchnia to jest.
Jakie flesze.
A to ten Rusek ci walnął tego flesza.
Dobra. Uuu.
Dawaj tą AWP. Po prawej.
O.
Nice.
Ja tak ja bym chciał, żeby ten filmik obejrzał sobie Orange i żeby podłączyli mi w końcu tego światłowód, bo bardzo, bardzo tego pragnę, żeby był światłowód.
Ale właśnie słyszałem, że niby właśnie to jest problem, nie? W ogóle z tym internetem w Orange'u.
Tak, bardzo. W Legnicy jest okropnie.
Że nie, niby ten, niby słyszałem, że ludzie, tak, niektórzy chwalą, a niektórzy gadają, że gówno, nie?
Nie, bo światłowód mają dobry, ale ten zwykły stubitówkę jest strasznie
Na blisko dwóch.
Okej, nie wychylaj się.
słaby. Daj mi.
Jeden na blisko, drugi schody.
Box, idą rampy, box idą rampy. Idą, idą, idą.
Dwóch na rampie.
Dobra, ja jestem na sajdzie, nic nie widzę na razie.
Jest.
Dobra, jeden zabity.
Dawaj.
Kurde, ale mi zarąbał. 60 przed rampą jest.
Leży.
Dobra. Jeszcze
Gdzieś na sajcie.
Coś schody, schody.
jeden będzie. Chyba.
I brawo.
Dobrze.
Krzył to otwiera, ty to weź lepiej może więcej nagrywaj tego sensa, bo ci idzie. No, autentycznie.
<laughs> Nie, stary, co ty? Możesz sobie pooglądać filmiki z mojego CS-a, ja prawie na każdym filmiku jestem ostatni, więc wiesz.
Ja to daj pakę, ja tak.
A, dobra, dobra, okej.
Słuchaj, najważniejsze jest to, że wygrywamy, nie?
Gdzie ja idę, Jezu?
Ej, dam smoka, mogę na dojazd w sumie. A, bo tam wchodzicie już.
Nie, ale odkąd Mucha zaczął z nami grać, to dobrze nam idzie, serio. Więc Mucha, dziękujemy.
Plecy, coś ci spawn, coś ci spawn.
Dobrze jest.
Patrzę plecy, patrzę.
Ej, co? Jeszcze raz?
Nice, tos.
Lec leży. No mówię, jestem tylko support marny.
Konektor. Wchodzi.
Ty, bo ja mam przejęte B, co nie chłopaki.
Zaraz wchodzę, zaraz, zaraz, tylko trzeba, musimy przejść przez awkę, wiesz?
Chodźcie.
Bo to awkę gościu siedzi.
Czekaj, ja wam pójdę od Undera.
Ale...
Ale palę, palę.
Kurde, jeszcze dżungla obity.
Ła, ale dostałem.
Awkę wam zabiłem. Macie jeszcze w tym.
No ja, bo chwilę to mam problem.
Bo ja awkę zabiłem.
Wiecie.
Chłopaki, ostatni kuchnia jest, ale ma awkę, uważajcie teraz, bo podniósł. Co tam, Kasper? Stój tam. Stój. Co chcesz? Co? A, to masz tam leży ten. Możesz chodź tu zanieść. No, nagrywam na razie, więc nie przeszkadzaj.
Smokowaliśmy.
Dzięki. Uff.
A no, skop, kurwa.
O, znowu MVP, fajnie.
Ty <laughs> w MVP tak najwięcej robisz, chłopie. Ile ty masz MVP 3?
Jak najwięcej, kurde, zaraz mnie tu impuls dogoni, co wy.
To już bym się nie gotował, bo się odpalił.
O, ja pójdę.
A czekaj, bo my nie powiedzieliśmy nic do tego Ruska. Hi Rusek, co tam u ciebie?
<laughs> Ale wiesz
Ale...
<laughs>
co się wczoraj działo? Graliśmy z jakimś...
Czekaj, ja im pokażę.
Wczoraj przez cały mecz do Awoki taki koleś napierdzielał.
A, ała, oberwałem.
A, zapraszam Under.
Stoi za tym, za filarem. No kurde mucha i awonka.
Jest, jest. Dżungla.
Szybko. O kurno mać!
O nie, chłopaki! <laughs>
Opa, co palą. O, ale...
Leży.
Gdzie?
20 minut, 20.
Góra?
Nie, już jest git, już ostatni chyba na dżungli jest. Chyba. Chyba dżungla będzie, ale nie wiem. Plantujcie, plantujcie.
Ja plantuję.
Czy...
Uuu, jaki scope.
A bo no, to było unlucky jak ciul.
No.
Nie było unlucky.
To było w ruchu, mistrzu.
No wiem, nie dość, że w ruchu to jeszcze przez przypadek przyskopowałem. <laughs> I przez przypadek oddałem strzał.
Gdzie idziemy?
Bo od nich wyszedł jeden. Kiedy on wyszedł?
Chodźcie, A, chodźcie, A, chodźcie, A.
No, ja pójdę po łacze.
Ja dam smoka na schody.
O, z tą kamerą ja to się kurde... Jak się wyłączy ta kamera, to się wkurzę.
No tutaj.
City 1, awka chyba, albo Digiel.
Czekajcie, na razie. Connect.
Jest CT.
Dżungla, dżungla.
O, wow.
Connect jest.
Konek i dżungla i city.
Jest konektor na skrzynce.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Gdzie?
Plantujcie, plantuj. Krawczyk,
Plantuj.
Na skrzynce konektor.
plantuj.
Już idę, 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 idę.
Spokojnie, spokojnie.
Jest, schody.
No spokojnie. On zeskoczył z nich czy jak?
Nie mogę skoczyć.
Nie. Ostatni chyba dżungla, co wy. Nie, nie ma go w dżungli. Mógł gdzieś poleść. Poszukajmy go, bo kurde. Ale niech ktoś zostanie, co nie?
Nie da się tego spawna.
Bo on chyba AWP poszedł zasejwować, co nie?
Ja w ogóle mam awkę, jak chcecie.
To ja będę chciał.
Spoko. No chyba twoja to jest.
Sprawdźmy.
Dostałem z w łeb, nie wiem skąd.
Skauta ma. To nie nasza.
Nie mam pojęcia, skąd dostałem z głowy.
Nie.
No i sztos, nie ma awki.
Brawo.
To był scout, a nie AWK, co nie?
No tak, dokładnie.
No.
Jacy my w ogóle bogaci wszyscy, ty.
Ja zawsze
Ja tu widzę, że jestem zagrożony przez muchę już powoli.
Gdzie ty masz tą ławkę?
No nie no, wszyscy zginąłem z nią. Wywaliłem się na ryj.
<laughs> zagrożony przez pół.
<laughs>
Na ryj się tam wywaliłem.
Dobra, to idę na mida.
Wbijamy od razu?
Czekaj chwilę, ja to sobie wejdę na party, idę dalej. Albo dobra, pójdę tym, pójdę do...
A, to ja smokuję CT.
CT nic... O, jest CT.
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Smok leci. Schody.
O kurde mać.
Oj kurde, ale w las, nikt nie pilnował CT.
Gdzie? City, tak?
Nie, już wyszedł, właśnie do dżungli poleciał. Masz flesza, uważaj.
Jest CT. I dżungla też chyba.
Tak, w dżungli siedzi ostatni.
Masz, podsadzę się. Wchodź.
Jest na blisko, na blisko, na blisko.
Co to było?
Dobra.
Nie wiem.
A Impuls siedział i nie wiedział, o co chodzi.
Ja
<laughs> W tym roku stawił się Czesek Grzechotnik.
chciałem skoczyć na schody, a potem się zablokowałem.
A, to ty się tam zablokowałeś pod tymi?
<laughs>
Ja się zablokowałem, bo nie wiem, spacja mi nie działała. Ja chciałem przeskoczyć tam na te schody. I skaczę i <laughs> nie mogę iść. I patrzę, mucha do kogoś strzela.
Ale ja tam miałem takie laki z tych apartów, bo tam były plecy. Z awką, nie?
Tak, idźcie, idźcie. Ja was tutaj.
Oj, nie wiem, czy wejdzie na bencha. Oj, nie wiem. Może być gorąco. Wszedł, musi wejść. No, przepuść mnie.
Nie
No, dziękuję. O Jezus Maria.
Plantujcie.
Mam pałacy, patrzę. Tutaj mam czysto.
Short jest czy under?
Short był. Dobrze, Mucha.
Weź mi tą AWP, bo żeś mnie przyblokował.
No i Mucha mnie wyprzedził właśnie.
Co tam Awonko gadałeś?
Przyblokowałeś mnie. Chciałem wejść tam, żeby go ściągnąć.
No, no, no.
Może jeszcze raz spróbować, bo widać, że oni w ogóle nie ogarniają o co chodzi w anty, co nie?
My panowie musimy tu, wiecie, nie patrzeć na staty, tylko jaki jest wynik.
No, ale
No.
Dokładnie.
wynik mamy ładny.
Wiecie, nie wiem jak Mucha, ale ja wydaję wam zabłysnąć, żebyście wy też G1 wbili. Mucha samolub.
Ja po prostu gram, po prostu jak widzę kogoś, to zabijam, po prostu się normalnie poruszam, jak po prostu normalnie chodzę, no. O kurde.
Short, nie?
Oni tak wbiją golda w swoim czasie, taka prawda.
Connect.
Mogę się przejść, dziękuję.
Plecy są. Dwóch będzie od mida.
Od Andera czy jak?
Dwóch mid, dwóch mid.
O Boże, jeszcze macie short obity 35. Idzie po was.
Patrzcie te, o, aparty.
Jeden na sajcie był.
Źle trochę patrzysz, Mucha, bo tak go nie zobaczysz, jak będziesz szedł po lewej.
Zobaczę go, zobaczę go, zobaczę go. Bo mi chodzi o to, żeby... Mi chodzi o to, żeby widzieć under, wiesz?
No. O, Rusek w końcu coś ten urobił.
Może tam zaczął klikać chłopak.
Ja miałem przerwę od CS-a i od nagrywania parę dni i coraz lepiej mi idzie. Ale kurde, z tymi włosami, patrzcie jaka faza. Uuu.
Ten, co tam z włosami się bawi.
Ja mam tak na dupie.
<laughs>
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 Family friendly content, nie?
No. Tu się nawet granatów nie opłaca kupować do nich.
Nie, no tam kupuję. Ale bym teraz awonce w łeb zgranatować. Plantuj ktoś. Plant, plant, Rusek, plant. O kurde, plecy. Plecy, plecy, aparty, dwóch aparty. Dwóch aparty macie.
O, jak dostałem! Obity 27.
Patrzę kuchnię, patrzę kuchnię, patrzcie mi aparty.
Kuchnia jest P90, uważajcie.
Jeszcze, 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 Afonka.
Patrzę.
Zabiłem ich dwóch.
Okej.
A, to kozak.
Short.
No i kozak.
Kozak, fajnie chłopaki.
Impulsowik tego zabił killa. Złodziej.
No.
2-1 zrobiłem tam w tych apartach. Aż sam byłem zdziwiony kiedy. Przecież ja tylko jednego widziałem.
<laughs> Krawczyk, ty mi
Debile co na...
No.
się nie podobasz, wiesz?
Czemu?
Zobacz w tabelę. Idziemy A.
No, wracaj na swoje miejsce, kurwa gnoju.
<laughs>
Nie, na jakie miejsce, kurwa, ty?
O Jezu, zostałem po głowie. Dobra, ja idę plantować.
Plantuj, plantuj, no.
Patrzcie CT.
Patrzę, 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 spokojnie. Się nie ma.
Jest tu.
A ja tylko go zobaczę w tym meczu? Czy tak średnio?
Był.
Gdzie jest?
Ventrum.
Ventrum. A, poszedł się schować.
Ventrum.
On nie wyjdzie stamtąd, a ja zaraz zginę.
<laughs> Dobra, zabiłem go.
No i dobrze.
No.
Powiem wam, że te treningi smoków się przydały, nie?
No.
Wiesz, no ja cały czas daję smoki, nie?
No i to właśnie bardzo fajnie, Mucha, że dałeś ciągle smoki i to się ceni, co nie?
No tak, tylko jeden smoke ci całego side'u nie zasłoni.
No ta.
Wiadomo. Ale co mi się ten na bencha się w sumie przydaje, nie? Dość bardzo.
No.
No na ławkę się przydaje bardzo, jak mamy raszować.
A tam znowu na tę, na ławeczkę.
Granat.
Leci chłopak. Ale tylko on jest taki dość długi bardzo.
Oj kurde, źle rzuciłem.
Dobra, ogień, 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 ogień.
Jest.
Low jest, low jest, low jest. Na szorcie. Plantuj, aha, ja plantuję, dobra, plantuję.
Dobra, to ty plantuj, ja idę na shorta.
Macie granat. Dobra.
A jeszcze jeden, bo ten był obity, co ty strzelałeś, co nie?
Aparty.
To, aparty są, no. Kurde, ostatnia kula w magazynku, ty.
No i fajnie.
Ci już z negewami grają. O, jest MVP.
Ci już mają dojść, wiesz?
Czy wy widzicie wynik meczu?
No ta.
Do jaja będzie, nie? Jak to się uda, ten City.
Wypluj to kurwa, nie krasz jeszcze.
<laughs> Jeszcze jedna runda, jeszcze jedna runda, nie?
<laughs> Bo was Rusek wyprzedził, a Wonka, no co ty?
Czekaj, mam... Okej.
Już zaraz. Zostawcie mi to, robię ace'a.
<laughs> Jak ja ostatnio z pistoletów, ja? Ogień, ogień, ogień. Ale ja to zwaliłem, na ławce. Czy na tym, no, na drewnie. Ja to zwaliłem. Oj.
Na szorcie.
Awczyk co robi? Dół, dół, dół będzie, no.
Kurde, dobra, jestem przed konektorem.
Idź, idź, idź. No i kozak.
Ja tylko support.
To
No, to co?
Tak.
go dobijasz.
Ja tylko wiesz, dobijam jak trzeba.
No. No, a tabela bardzo ładnie wygląda, powiem wam.
Jak trzeba, a jak nie trzeba, to trzeba.
Ej, zobaczcie sobie gościa u nich na samym dole.
Nie trzeba.
Jeden kill tylko.
Nie no kurwa. Miałem kupić, nie kupiłem kewa.
Ja B idę jak coś.
To już full
Ten.
Krawczyk, cofnij się.
lane.
Co mówisz?
<laughs> Krawczyk, cofnij się. Rep chłopaki, a nie chcę repa wrzuca.
Aha.
Kto rzucił tego smoka? Co to ma być?
A kto mnie kurwa popchnął?
Idę B, idę B. Już tam idę do ciebie.
Luz, luz, luz.
Stop.
O.
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Rampa i pałace.
Pałace.
Postaraj się.
Pakara pałace.
Bieg obity.
Kurde, pałace dostałem, ale jest na sajdzie już ninja.
Jeszcze. Chodź tu.
Widziałeś? Ninja. I dobra, Tetris nie żyje.
Mam do HP, nie? Ogólnie.
O nie!
O Jezu, coś ty zrobił, Impuls.
Chciałem go z nożem zabić.
Dobra.
Bardzo ładnie, chłopaki, fajna gierka.
Dobrze było, dobrze było.
G.
GG. Ile to trwało? Gdzieś z 30 minut.
20 minut, 30 minut, no.
10 bym tu dawał.
Mhm.
Jest! Jest Gold 1! Jest Gold 1!
Nie.
Jest!
<laughs>
Po latach
Choby ja o trzeciej w nocy, ty.
Dobra, jeszcze tylko Krzychu i Lapek nam zostało.
No. A ja oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie.
Ale
Jeżeli chcecie więcej CSK albo innych gierek, no tak, no już, no co ty, nie będę ten.
to już?
Jeden meczyk.
Tak nam dobrze idzie o jeden meczyk.
No. O, ze mną był Mucha, Awonek oraz Impulsik.
Siema, siema.
Jeżeli chcecie, żeby Awonkę lub Impuls lub też Mucha założyli swoje kanały na YouTube, to więcej łapek w górę i będzie, i więcej komentarzy, to namówię chłopaków,
Można coś pomyśleć o Overwatchu.
No, będzie można coś pomyśleć. Na razie dziękuję, na razie cześć i czołem. Trzymajcie się.